Na podłodze leżała kobieta, oddychała, związana, zakrwawiona. W kącie poruszył się cień, ktoś próbował uciec przez okno, a na ścianie czerwoną krwią jedno słowo: ósma. Usłyszałem kroki za sobą. Odwróciłem się błyskawicznie, broń gotowa. Nie ruszaj się! Kim jesteś? Z mroku wyłoniła się znajoma twarz. Taka, której nie widziałem od...
Z mroku wyłoniła się znajoma twarz. Taka, której nie widziałem od 7 lat. Kuba? Wyszeptałem, zbijając broń o pół cala. Ty przecież zginąłeś w pożarze. Uśmiechnął się krzywo, ten sam grymas, jaki miał, gdy rozpracowywaliśmy sprawę sierżanta. Zginąłem, bo tak musiałem, Marek. Ty też powinieneś był odejść wtedy. Ale wiesz, że nie potrafisz odpuścić. Co ty tu robisz? Kim była ta kobieta? Krzyknąłem. Kuba spojrzał z czymś, co przypominało współczucie. Ona była przynętą, a ty połknąłeś haczyk. Jak zawsze. Zrobił krok w moją stronę. Ósma to nie liczba, to kod. 8 wyroków. Ty byłeś numerem 9, ale wtedy nie przyszedłeś. Kuba wyjął z kieszeni czarną kartę. Na niej tylko wypalone dziury. Masz 24 godziny, potem wszystko spłonie.